Hejka, tutaj Ami z Zającami i słuchajcie, dzisiaj nagrałam dla Was kolejny filmik i słuchajcie, on jest w miarę wyjątkowy, bo mam dla Was, słuchajcie, nowe rzeczy do openingu. Yy, I są to oczywiście rzeczy z Labubu, no bo z czego by innego, ewentualnie z wojowników, nie? Yy, ale dobra, słuchajcie, najpierw Wam pokażę, yy, jakie rzeczy, gdzieś, jakie rzeczy, słuchajcie, yy, kupiłam na zakupach. Yy, także dobra, pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, takie ubranko dla Labubu. Tak ono się prezentuje i zaraz je otworzymy. Słuchajcie, mamy tutaj Labubu modela. On będzie przymierzał je i ten, który też właśnie, które otworzymy sobie, słuchajcie, tutaj. E, mamy tutaj też takie, to jest a la Sonny Angel, tylko że nie wiem, czy to jest dokładnie Sonny Angel, ale chyba tak, w sensie jakby Sonny Angel Labubu. Mamy tutaj też kolejnego Sonny Angela Labubu i tak on wygląda, pyk, pyk, pyk. Ty, to jest chyba seria Big Hit Energy. To jest albo Big Hit Energy, albo makarony chyba, słuchajcie. E, I tak, słuchajcie, mamy kupione jeszcze dwa Labubu. W ogóle jak się czujecie, że już wakacje, to nagrywam w zakończenie roku szkolnego, czyli y, dwudziestego siódmego czerwca, bo może ktoś z Was już miał wczoraj, jak ja to nagrywam, zakończenie roku, ale no ja nie miałam. I słuchajcie, patrzcie, ten tutaj nie ma tego The Monsters. Nie widziałam tego i patrzcie. I w ogóle ten jest bardziej kolor kolorowszy od tego. Patrzcie. Jakby mają inne kolory po prostu. Yy, no więc dobra, słuchajcie. Oglądajcie do końca, bo yy, słuchajcie, to są mega fajne rzeczy do otwierania, a tam w tle lecę ja. Także no, słuchajcie, najpierw otwieramy sobie Sonny Angela Labubu, słuchajcie. Yy, więc czy on ma taśmę klejącą? Ma. Dobrze, że sobie nożyczki wzięłam, słuchajcie, widzowie. Bo najpierw musimy obciąć tą jakby taśmę. O, dobra, już mam. A potem widzicie, możemy otwierać tego. O, dobra, otworzymy sobie. Aha, i ja bym chciała trafić szczerze, wszystkie są ładne, ale ten z zamkniętymi oczami chyba naj, najmniej fajny, ale tak to ogólnie wszystkie mi się podobają. Nie ma ulotki w środku, słuchajcie, jak widać. A nie, tutaj jest. Yy, no dobra. Także słuchajcie, to jest nie Sonny Angel, tylko to jest raczej Squanny Angel, słuchajcie. Tak to wygląda. I tutaj widzę, że tu są jakieś inne jeszcze. Ty no, chyba tutaj są jakieś inne, patrzcie. Tak to się prezentuje. No więc dobra. Otwieramy, poczekajcie, jak to otworzyć? Dobra, tak otworzymy tutaj.
Ej, ale ładny, patrzcie! Czekajcie, trafił mi się ten, ten niebieski tutaj, tutaj, patrzcie. Ej, ale ładny! Ej, to będzie jako figurka, wiecie, ja tego nie będę przyklejać do telefonu, bo raz trochę za ciężkie. Dwa, mam etui z Friends z Werką, pozdrawiam. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Yy, no i słuchajcie, o. Zamiast mnie jest, jest tutaj ten Labubu. Yy, yy, no, słuchajcie, kochani, bardzo ładny jest ten Labubu, mega mi się podoba. Yy, no i co? Yy, zakup, robimy też właściwie, otaczamy w tym filmie listę, czy zakup jest udany z labubusiami, będzie tak samo. I słuchajcie, ten zakup daję jako udany. Yy, więc dobra, teraz otwieramy sobie ubranko. Naszym pierwszym modelem będzie właśnie ten Labubu, póki nie, póki nie otwieramy nowych. Eee, no, także dobra. Pyk. Piękny. Ty, czekajcie, jak ja mam go założyć? Ej, jakoś musimy zrobić, żebyście wy widzieli, jak ja mu to ubranko zakładam. Dobra, czyli najpierw chyba bluzkę trzeba mu założyć. Poczekajcie. Mm. Dobra, ja nie wiem, czy to się nie, na niego zmieści. Czy to nie będzie za duże na niego. Yy, dobra. No jakoś spróbujemy, słuchajcie. Kurde, ej, trochę się nie mieści na niego. Dobra, trochę się przycisnęło tutaj. Trochę to jest na niego obcisłe, powiem wam szczerze, ale to może zależy od Labubu. Yy, mam nadzieję, że to będzie na nie dobre ogólnie, chociaż na jednego jakiegoś mojego Labubu. Yy, także dobra, słuchajcie, ubieramy mu tym jakby... Czekajcie. Ej, widzowie, bo to jest chyba coś takiego, że tą ogrodniczkę to chyba się osobno zakłada, wiecie? Założymy sobie ją, słuchajcie, na drugiego Labubu, a tymczasem on wygląda tak, tak się to prezentuje. <clears throat> I słuchajcie, tak on wygląda. Według mnie ładnie. Póki co, jako ta bluzka, to zakup możemy dać jako y, trochę, słuchajcie, udany. Y, no bo w miarę się mieści, w miarę się mieści. A może na innych Labubu by bardziej pasowała ta bluzka. A to przetestujemy sobie na moich nowych Labubu. Także dobra, otwieramy, lecimy teraz dalej. Oki, kochani. Kochani. <laughs> Jezus Maria. Oki, kochani, słuchajcie. Otwieramy sobie teraz to. Yy, tu pisze Squani Angel. Squaki to jest w ogóle. To jest Squaki Angel, jak to w ogóle brzmi. Dobra, teraz jak mam to otworzyć? O, to jest pytanie. O, dobra, tutaj jest takie. Więc lecimy, otwieramy to. Okej, trochę się wygięło nam. Ale trudno, to nic. Okej. Lecimy. Ty, się otworzyć nie może trochę. Ty, dobra, widzę tam chyba coś.
Jezus, to jest na części jakieś. Ej, ty, co to... Ej, ale mini to jest. Poczekajcie, muszę to najpierw złożyć, żeby wam pokazać. Kurde, spadło mi to, ej. A do czego to służy? E, no dobra, w każdym razie tak wygląda. Ej, on jest taki mini! Patrzcie! Takie porównanie jak coś. I mamy tutaj jeszcze taki elemencik. Element. Piszcie mi w komentarzach, do czego to może w ogóle służyć, bo ja nie mam totalnie pojęcia. Ty w ogóle, widzowie, nie zauważyłam, że on jest biały. Patrzcie. No, słuchajcie, to akurat mi w sumie było obojętne, bo i tak nie było za bardzo mm, do czego zgadywać. E, także to już mamy otwarte, to teraz lecimy z otwieraniem labubu. Otwieram pierwszego tego. On jest bladszy. I w ogóle któryś z nich, ten, ten, ten chyba, on był, on jest mega ciężki. I ja się boję, że trafi mi się czwarty secret. Jak trafi mi się czwarty secret, to szczerze będzie lipa. Yy, będzie duża lipa. I w ogóle nawet jakbym je chciała sprzedać, to one są w ogóle wszystkie inne. I wiecie, yy, ostatnio na przykład, w ostatnim openingu, jeżeli, no ten taki, wiecie, co mi się trafiły wszystkie trzy powtórki, to jakby tam, kurde, elektro mi się to, jakby tam, słuchajcie, trafiłam tego sekretnego, niby powtórka, ale słuchajcie, on miał brocz, o, oczy normalnie miał brokatowe. Jakby miał brokat na oczach po prostu, a tamte, tamte ostatnio nie miały, słuchajcie, także to jest jakaś nowość. Dobra, yy, to mi się trochę odcięło, ale trudno i dobra. Pokażę wam, jak ja mam wam to pokazać? Poczekajcie, o! Tu jest jakiś kod kreskowy, nie wiem co to jest, ale nie pytam, poczekajcie. Ty, co to jest? Ej, to jest Labubu w ogóle? To jest chyba Labubu, ale dobra, ej, nie patrzymy na futerko. Widziałam tylko kawałek, kawałek twarzy chyba, ale dobra. Błagam, żeby to nie była powtórka, no widzowie. Aha, nie powiedziałam, którego chcę. Luck, Hope lub Serenity. Będę zadowolona z któregokolwiek, żeby chociaż jedna powtórka mi się nie trafiła, okej? Druga, jak mi się trafi powtórka, to dobra, albo chociaż, nie wiem, żeby była przynajmniej jedna nie powtórka, dobra? Ej, on jest inny. Ty, co to? Ej, ty... Poczekajcie, ej. Mamy kartę, słuchajcie, ale to nie wszystko. Czekajcie. Nie pytajcie. E, czekajcie, czekajcie, czekajcie. To nie wszystko, ej. Ej, to... To nie jest pow... Jakby może się... Ej, to jest...
Poczekajcie, to ja jestem w ciężkim szoku, widzowie. To mi się nawet nie trafiła, że powtórka. Poczekajcie. <clears throat> Tylko jakby patrzcie, czy, czy wy go widzicie? Patrzcie na tą metkę, ej, jakby... I patrzcie. Watka, free watka do squishów. No proszę nie pytać, ej, jakby to jest inny labubu totalnie. Niby ma tu kartę happiness, ale ja go mogę w ogóle uznać za niepowtórkę tak naprawdę teoretycznie. Więc dobra, ale teraz tak, tak serio na poważnie. Teraz chcemy Luck, Hope lub Serenity, bo jak mi się oni trafią, to Amcia będzie smutna, ale ogółem yy, to ten. To jak po prostu oni mi się nie trafią, to szczerze ja chyba już nie, nie będę póki co na chwilę kupować tych labubu, bo kurde felek, powtórki mam takie, mam szczęście ostatnio, że ja nie wiem, ale może w tym, może w tym się uda. Trzymajmy kciuki. Moja mama tam za kamerami też trzyma kciuki. Y, tutaj jest tak samo ten kod kreskowy tam, poczekaj. Kurde, ej, nie wiem, czy to nie jest powtórka. Kochani, słuchajcie, zanim otworzymy jeszcze tego labubu, to powiem wam ważne info, że ja już mam w zanadrzu w ogóle nowy labubu do otwarcia, także się szykujcie, słuchajcie, za niedługo możliwe, że będzie opening tego. Kochani, słuchajcie, jakby co to yy, mi mama powiedziała, żebym powiedziała to i to, yy, więc to nie ja się pomyliłam o to labubu, tylko ja po prostu powiedziałam to, co mi mama powiedziała, żebym powiedziała. Ale to jest tak swoją drogą mega ważne. Yy, słuchajcie, chodzi o to, że ja mam inne blind boxy w zanadrzu, takie wiecie, że za niedługo będzie coś innego niż labubu, ale jakby, ale jednocześnie jakby podobne. Yy, także no, słuchajcie, wyczekujcie na moim kanale. Yy, I co? I w ogóle to jeszcze jak trafię powtórkę, to teoretycznie jak ubiorę ubranko, to teoretycznie inny labubu, jakbym miała dużo tych ubranek, nie? Ale dobra, otwieramy. Błagam, żeby to nie była powtórka, no please. No, jakby... Ja cię kręcę, no ja zwariuję. Dobra widzowie, bo ja tu mam w ogóle jeszcze, czekajcie, kartę mam jeszcze w tym, tym. Mam, słuchajcie, kartę yy, z tego Love i mam tutaj jeszcze taki bryloczek, słuchajcie, poczekajcie. Um, biorę, pyk, przyczepiam. A słuchajcie, widzowie, tam jak ten. Yy, to normalnie fioletowy był na wystawie. Ty, bo ja chciałam trafić tego Luck, Hope i Serenity. No kurde, czemu ja nie mam szczęścia do tych labubu? No ja zwariuję, no. Ja już mam tyle tych powtórek, że ja nie wiem, ale one równocześnie są inne. Nie wiem, jak to, jak to się kurde dzieje. No patrzcie, no.
I to jest jakby... One mają w ogóle inne sorty, jakieś, nie wiem. Dobra, aha, mieliśmy przymierzyć ten, ubranko na Labubu. Jestem trochę zniesmaczona, widzowie. Nawet mnie te Labubu, jak już są powtórki, to mnie nawet aż tak bardzo nie cieszą. Bo kurde, poluję tak strasznie na te niepowtórki, a mi się trafiają powtórki. No dla mnie to jest jakiś szok totalny. Ale słuchajcie, chociaż te ubranka może w miarę fajne jest. Czekajcie. Próbujemy założyć to ubranko. Bo jak to też będzie jakiś scam. Aha! I te Labubu oceniam jako nieudane. Jedyny plus to jest to, że mają kartę i że mają w ogóle ten ma inny bryloczek od, od tych samych jakby jej sióstr czy tam braci, <laughs> nie wiem. Yy, no, w sensie, czyli że powtórek jakby z tego samego rodzaju. Yy, ale słuchajcie, Boże, nawet głowa mu się obraca, no. Ja nie wierzę. Yy, dobra, poczekajcie. Ej, dobra, szczerze wygląda ładnie w tym. Poczekajcie. Muszę mu stópki odsłonić, żeby, wiecie, miał jakby czym chodzić. I słuchajcie, popatrzcie, on wygląda teraz tak. Ej, powiem wam szczerze, że ładnie on wygląda teraz. Teraz nie wygląda aż tak bardzo nawet jak powtórka. Ej, ty, ja wiem, jakie mam pocieszenie. Patrzcie, to są jakby, bo mogą być takie same kolory, no. I jakby po prostu to są inne Labubu w ubrankach. Bo mają takie kolory po prostu takie same, ale ten. Ale w ubrankach są inne. Tam Ami w tle leci. I słuchajcie, tak on się prezentuje. Tak się prezentuje drugi. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amicka Boka. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zbliżamy się już do dwudziestu tysięcy i piętnastu tysięcy. Także subskrybujcie to, pa pa!